Witam wszystkich Państwa, bardzo dziękuję za przybycie. Zaprosiliśmy Was tutaj, żeby przedstawić drużynę Komitetu Wyborczego Wyborców Forum Mieszkańców Powiatu. Bardzo mocną drużynę, bardzo liczną. Mamy pełen skład na listach w wyborach do Rady Powiatu Stalowowolskiego. Mamy też przedstawicieli do władz wykonawczych w gminach Zaklików, kandydata na burmistrza oraz w gminie Zalszany kandydata na wójta. Na początek chciałbym oddać głos liderowi naszej listy w okręgu numer 1, panu doktorowi Markowi Ujdzie.
Dzień dobry, ja jestem zaszczycony, znajdując się w tym miejscu. Zaszczytem jest otrzymanie zaproszenia do udziału w pracach grupy. Jestem skromnym lekarzem, nigdy nie myślałem o włączeniu się w prace polityczne na jakimkolwiek szczeblu, nawet na szczeblu samorządowym. Zostałem zdopingowany przez współpracowników, przez pacjentów, no i przez pewną pasję społecznikowską, która nie pozwala milczeć, kiedy można coś dobrego zrobić. Jako lekarz w sposób naturalny chciałbym kłaść szczególny akcent na sprawy ochrony zdrowia. Przede wszystkim na utrzymanie naszego szpitala, który ma 60-letnią historię, który leczy ponad 30 tysięcy ludzi rocznie, który jest bodaj największym pracodawcą w powiecie, który szpital, tak jak i wiele innych szpitali, no staje wobec trudnej sytuacji ekonomicznej, staje wobec trudnych sytuacji związanych z niebywałą biurokratyzacją, staje wobec niemożności sprostania rosnącemu zapotrzebowaniu. To są, powtarzam, bolączki ogólnopolskie, natomiast nie działamy na skalę ogólnopolską, staramy się robić to, co jest możliwe, najlepszego u nas w powiecie stalowowolskim. Szpital de facto nie jest tylko szpitalem powiatowym, jak jego szyld głosi, tylko szpitalem regionalnym, który słynął, słynie i mam nadzieję, że będzie słynął. Bliskie są mi sprawy bezpieczeństwa we współpracy z innymi, mam nadzieję, członkami naszej grupy. To, co zachęciło mnie do wejścia w szeregi właśnie Forum Mieszkańców Powiatu, to apolityczność. Deklarujemy, deklarowaliśmy, jest to bliskie chyba wszystkim z nas, że mimo różnic politycznych, światopoglądowych i różnorakich innych, mimo zróżnicowanego wieku, zawodów, statusu materialnego, oddalamy politykę. Działamy, jak głosi nasze hasło, dla ludzi i ponad podziałami.
Dziękuję panu Markowi. Teraz poproszę lidera w naszym okręgu numer 2, pana Janusza Tatara, byłego wieloletniego dyrektora elektrowni Stalowa Wola, obecnie głównego inżyniera w grupie Tauron Wytwarzanie.
Dzień dobry Państwu. Jestem z zawodu inżynierem i tak naprawdę już kilkadziesiąt lat <clears throat> pracuję w przemyśle, na początku w Hucie Stalowa Wola, ostatnio w elektrowni, po przekształceniach w grupie Tauron Wytwarzanie. A więc w sposób naturalny to, co mnie interesuje, to właśnie gospodarka, ekologia i przedsięwzięcia, jakie w tym obszarze można zrobić właśnie na <clears throat> terenie powiatu, gmin. Czyli chciałbym zajmować się pewnego rodzaju koordynacją tych różnych przedsięwzięć, które są bardzo ciekawe, bo mogą wykorzystać gospodarcze wykorzystanie odpadów, różnego rodzaju paliw do produkcji energii odnawialnej na bardzo małą skalę, tak zwanych źródeł rozproszonych. Myślę, że również warto wykorzystać różne kontakty z interesującymi firmami, które bardzo chętnie w tych obszarach inwestują, a wykorzystując wsparcie ze środków unijnych mogłyby, mam nadzieję, powstać projekty, które wpłyną na obniżenie kosztów działalności poszczególnych obszarów w gminach powiatu, <clears throat> zarówno w samorządach, jak i u naszych przedsiębiorstw. Ja oczywiście bardzo dziękuję za zaproszenie do kandydowania z tej listy, ponieważ uważam, że są tutaj bardzo interesujące pomysły, ciekawe osoby, które mam nadzieję fajnie wpiszą się w rozwój naszej tutaj lokalnej społeczności. Dziękuję.
A teraz chciałbym zaprosić lidera w okręgu numer 3, człowieka orkiestrę, sekretarza Urzędu Gminy Zaleszany, społecznika Sebastiana Nobrzyckiego, który jest też kandydatem na wójta gminy Zaleszany.
Dziękuję. Szanowni Państwo, tak, jestem samorządowcem, ale jestem przede wszystkim społecznikiem. Zawsze starałem się być blisko mieszkańców, blisko ich spraw, blisko ich oczekiwań. Moje pragnienie to działanie na rzecz właśnie tych społeczności lokalnych. Społeczności lokalne to również obszar stowarzyszeń, fundacji, ta sfera pozarządowa. Tam najwięcej się dzieje, tam najwięcej można się dowiedzieć o oczekiwaniach społecznych. Dla mnie ten obszar jest właśnie najbliższy. Również bezpieczeństwo, które no, cały czas jednak słychać wśród mieszkańców opinię, że warto pracować nad poprawą bezpieczeństwa, chociażby na drogach krajowych czy drogach powiatowych. Ta współpraca z mieszkańcami daje mi obraz na bieżąco ich oczekiwań. Te oczekiwania są do zrealizowania. Nadchodzi kolejna perspektywa finansowa, w której rzeczywiście mamy szansę od nowa rozpocząć pozyskiwanie środków na te cele, których właśnie mieszkańcy oczekują. Tym chciałbym się zająć, spełnianiem oczekiwań naszego społeczeństwa. Dziękuję.
Jednym z najważniejszych zadań powiatu stalowowolskiego jest oświata i dlatego w tym momencie chciałbym przekazać głos pani Longinie Ordon, wicedyrektor zespołu szkół nr 2, naszej kandydatce z okręgu nr 1 na pozycji drugiej i parę słów prosimy.
Drodzy Państwo, sytuacja szkół jest bardzo dynamiczna i wymaga ciągłego reagowania na nadchodzące zmiany. Propozycje tych zmian dotyczą najczęściej aspektów technicznych albo są związane z obniżaniem kosztów lub z przyspieszeniem tych zmian. Uważam, że w takich okolicznościach konieczna jest, niezbędna, ciągła refleksja i dyskusja doświadczonych nauczycieli o tym, co jest najważniejsze dla ucznia, mając na uwadze odpowiedzialność za nauczanie i wychowanie, która to odpowiedzialność jest nie tylko obowiązkiem zawodowym, ale przede wszystkim etycznym.
Na koniec chciałbym zaprosić lidera całego przedsięwzięcia, jakim jest Forum Mieszkańców Powiatu, jego głównego twórcę, Mariusza Sołtysa, kandydata na burmistrza w gminie Zaklików oraz też również kandydata lidera listy w okręgu nr 4.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło przebywać wśród tak wspaniałej drużyny i serdecznie dziękuję wszystkim, że pozwoliliście mi znaleźć się z Wami tutaj, w tym miejscu, w wyborach do Rady Powiatu Stalowowolskiego w roku 2014. Szanowni Państwo, no dzisiaj rozpoczynamy naszą kampanię i podczas tego rozpoczęcia chciałbym zaapelować do wszystkich naszych kandydatów, do wszystkich naszych konkurentów, abyśmy się w tej kampanii szanowali. Apeluję do wszystkich o uczciwą, rzetelną kampanię. Mam nadzieję, że taka właśnie będzie. Forum Mieszkańców Powiatu wystawiło kandydatów w każdym okręgu w wyborach do Rady Powiatu. Jest to 46 wspaniałych osób, które mają za sobą dorobek zawodowy, osoby często znane, szanowane w swoich środowiskach. No, moim zdaniem Forum Mieszkańców Powiatu skupia najlepsze osoby. Mam nadzieję, że wyborcy podzielą moje zdanie i 17 listopada po wyborach będziemy mogli wszyscy świętować sukces, czego oczywiście wszystkim Państwu życzę.
Tak jak tutaj powiedział nasz kandydat do Rady Miejskiej, pan Tomasz Wosk, oprócz tego, że wystawiamy kandydatów w wyborach do Rady Powiatu, w zasadzie mamy kandydatów w każdej gminie wiejskiej i miejskiej w Zaklikowie. Są to kandydaci zarówno do rad, jak i zostało wspomniane do władz wykonawczych, czyli Forum Mieszkańców Powiatu popiera kandydata na wójta gminy Zaleszany, pana Sebastiana Nabrzeskiego. No, ja jestem kandydatem na burmistrza Zaklikowa. To są osoby, które Komitet Wyborczy popiera. Nie wiem, co mogę powiedzieć jeszcze. Miałem przygotowane wiele, wiele uwag na kartce. No cóż, kończy się obecna kadencja. Piastuję stanowisko wicestarosty. Wydaje mi się, że udało się osiągnąć wiele, ale oczywiście nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej. Przed nami bardzo poważne zadania. Tak jak tu wspomniała pani dyrektor Ordon, w szkołach ponadgimnazjalnych, w PKS-ie, który udało się uratować. W tej chwili, ja przypomnę, dzięki zabiegom no przede wszystkim zarządu spółki, pracuje tam 186 osób. Mam nadzieję, że firma wyszła z tego wielkiego dołka i uda się ją uratować. Dzięki temu mieszkańcy całego naszego powiatu mają zagwarantowany dojazd w zasadzie do każdej miejscowości powiatu. Tam, gdzie prywatni przewoźnicy nie jeżdżą, tam dociera PKS. Oczywiście walka z bezrobociem. Myślę, że na tym nasi przyszli radni również muszą się skupić. No i szpital. Na pewno będzie tym problemem, z którym przyszła rada i zarząd będzie się musiał zmierzyć. O tym mówił dokładnie pan dr Marek Ujda. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania, czy do mnie, czy do któregoś z kandydatów, bardzo proszę.
Ale zanim przejdziemy do pytań, to jeszcze chciałem przedstawić, tylko wyczytać każdego tutaj, każdą osobę, która tutaj jest. Będą mogli się, prawda, chociaż pokazać. Tylko jeśli będą później jakieś pytania do nich, to prosimy oczywiście, czy tutaj do liderów list. Zacząłbym oczywiście, czyli okręg numer 1. Listę otwiera pan dr Marek Ujda, ordynator i twórca oddziału kardiologii inwazyjnej w naszym stalowowolskim szpitalu. Mamy tutaj też na liście Darka Bańkę, człowiek orkiestra, tutaj chyba wszyscy znają, Mors, karateka, jeden z najbardziej popularnych nauczycieli w Stalowej Woli. Mamy też panią dyrektor Bogusławę Herdzik, szefową Spółdzielczego Domu Kultury. Mamy panią doktor Joannę Silską, której dzisiaj tutaj z nami nie ma. Pan Andrzej Chmielewski, który reprezentuje spółdzielnię mieszkaniową i tamtejszych mieszkańców. Jest też Rafał Pietras, dzisiaj tutaj z nami, tak?
Czekam miejsce na liście, żeby
Tak, mamy też przedstawicieli służb mundurowych, jest Mateusz Wiśniewski, strażak, pozycja numer 7, numer 8, Magdalena Ptasińska, farmaceuta.
Marek Wojcieszyn, numer 9, prezes Stowarzyszenia Łazik. Nie wiem, czy dzisiaj dotarł, czy nie zdążył. Tutaj tłumaczy na język migowy Andrzej Tracz, pozycja numer 10, prezes Stowarzyszenia Surdostal.
Witamy serdecznie wraz z gośćmi. Witamy Panie Andrzeju.
Tak, z gośćmi dokładnie.
Dziękujemy za tłumaczenie.
Numer 11 w okręgu pierwszym Agnieszka Facholec-Agajby, nauczycielka języków niemieckiego i włoskiego w Gimnazjum Liceum Katolickim. Tak. Nie wiem, czy pan Michał Świdziński.
Nie ma.
Nie ma go dzisiaj. Pani Lucyna Mrutka, tak, pielęgniarka z naszego stalowowolskiego szpitala. Pani Urszula Paluch, nauczycielka. Mamy też, jest pan Marek Duda wśród nas, właściciel szkoły tańca, instruktor zumby i fitness. Listę zamyka w okręgu numer 1 pan Andrzej Wilk, radny obecny, radny powiatowy, dzisiaj go z nami nie ma. Okręg numer 2, numerem 1 jest pan Janusz Tepper, który już dzisiaj parę słów zawarł, przedstawił. Pani Longina Ordon, wicedyrektor zespołu szkół numer 2. Trzecie miejsce Andrzej Komsa, lekarz ortopeda, były zastępca dyrektora do spraw medycznych w Stalowowolskim Szpitalu. Dzisiaj pana Andrzeja z nami nie ma. Pani Eliza Walicha, przewodnicząca Związku Nauczycielstwa Polskiego w Stalowej Woli, też chyba nie dotarła. Pan Krzysztof Polak, były komendant Stalowowolskiej Policji, też dobrze znany tutaj wszystkim. Tak. Natalia Gilżurecka, psycholog. Jest, tam z tyłu się schowała pani Natalia, może proszę się pokazać. Też bardzo dobrze znana osoba tutaj wielu środowiskom, pan Kazimierz Jańczyk, społecznik, kierownik warsztatów terapii zajęciowej. Pani Elżbieta Madej, nieobecna dzisiaj, pielęgniarka oddziałowa na oddziale neurologii. Mamy panią Lucynę Goc, dyrektorkę publicznego gimnazjum nr 2 w Zbydniowie, ale też może nie wygląda, ale to jest prezes klubu sportowego Ring Box Sikorski, tak? Czy Ring Sikorski, ale to boks, tak.
Ring Sikorski Stalowa Wola, Bokserski Klub Sportowy.
Bokserski klub sportowy. No i listę zamyka w okręgu numer 2 trener Stali, były znakomity piłkarz Jaromir Wieprzęć. I teraz tak, okręg numer 3, Sebastian Nabrzeski, numerem 1, numer 2 Hubert Karwen, były wieloletni dyrektor Gminnego Centrum Kultury w Chwałowicach, nie ma go dzisiaj. Jest pani Joanna Idec, doręczyciel, tak, w Urzędzie Gminy w Zalesianach. Numer 4 na liście pan Waldemar Gimpel, ratownik, strażak, sołtys wsi Obojna, dzisiaj tego nie ma. Jest Lucjan Idec, numer 5 na liście, kierownik KPS-u w Zalesianach i też wieloletni prezes Stowarzyszenia Młodzieży Katolickiej w tej gminie. Mamy panią Teresę Zielińską na miejscu szóstym. Pani Teresa.
Jestem, jestem.
A, tam, tak, urzędnik w Zakładzie Gospodarki Komunalnej, tak? Dobrze myślę?
Robił Frenzenem. Mamy panią Annę Kosier, tak, członek OSP Pilchów, opiekunka osób starszych. I listę zamyka pan Marek Bierut, ratownik medyczny, kolejny przedstawiciel tutaj służby zdrowia. Okręg numer 4, numer 1 Mariusz Sołtys, numer 2 obecna radna powiatu też Monika Dziuba, dzisiaj tutaj z nami nie ma. Numer 3 Grzegorz Janiec, naczelnik Wydziału Architektoniczno-Budowlanego w Starostwie Powiatowym, też znany społecznik na terenie gminy Bojanów, prowadzący wiele stowarzyszeń, wspomagający je. Numer 4 pani Magdalena Bojczuk, farmaceutka, tak. Numer 5 pan Stanisław Maziarz, dyrektor szkoły w Pyrzowie, nie ma go dzisiaj, nie dotarł. Pan Dariusz Gąsiorek, służby mundurowe, policjant, tak, witamy. Pani Alina Brak, wiceprezes Gminnej Spółdzielni w Pysznicy. Pan Grzegorz Marut, numer 8. Tak, proszę pokazać, panie Grzegorzu, tak. Listonosz, człowiek orkiestra, można powiedzieć, prawda? Mamy również, jest pani Teresa Kudłacik, kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej w Pysznicy. Numer 10 Adrian Grzegorski, urzędnik ze Starostwa Powiatowego w Stalowej Woli. Numer 11 pan Stanisław Paleń. Jest dzisiaj pan Stanisław Paleń, pracownik Ośrodka Pomocy Społecznej w Pysznicy, nie? I numer 12 listę zamyka pani Stanisława Śpiewak, bardzo znany, popularny lekarz z Jastkowic, ale chyba nie ma pani Stanisławy też. Więc to są wszyscy nasi kandydaci. Jeśli, nie wiem, są tutaj do liderów czy do kandydatów jakieś pytania, to...
Jak widzicie Państwo, no, ludzie wielu profesji, w różnym wieku, o różnym statusie, jak powiedział pan doktor Marek Ujda, no, wydaje mi się, że nasz komitet reprezentuje w zasadzie cały przekrój naszego powiatu.